Hej, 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 hej. Witajcie, witajcie, witajcie. Zaraz tutaj zobaczymy, czy Facebooczek dzisiaj nam wskakuje, tak jak wczoraj, czy troszeczkę lepiej. I zaczynamy. Witam, witam, witam. Monika Jurgiel, coach szlafroku. Dla Was dzisiaj specjalnie będziemy mówić o emocjach. W sumie w lutym mówimy o emocjach i mówiliśmy o tym, czym są emocje, co to są emocje, co się z nami dzieje, jak my te emocje tłumimy, czyli jakie mają skutki, tak? A dzisiaj jakie są skutki braku wyrażania tych emocji, tak? A dzisiaj powiemy właśnie o tym, w jaki sposób w ogóle je wyrażać, słuchajcie. Więc witam Was serdecznie, przywitajcie się proszę, napiszcie co u Was. Napiszcie co u Was, jak się czujecie, jak Wasze nastawienie na dzisiejsze spotkanie i zaczynamy, słuchajcie, nie będziemy przeciągać. Więc tak, emocje, słuchajcie. Emocje, emocje, emocje. Jak oswoić w ogóle emocje, jak je wyrazić, tak? Najpierw, no to wypadałoby w ogóle zauważyć, że coś się z nami dzieje. Że coś się z nami dzieje, czyli zauważamy emocje, zauważamy tą myśl, to uczucie, zauważamy to, co jest inne, tak? Że w ogóle coś się dzieje w nas, tak? Że na przykład jesteśmy źli, że na przykład mamy ochotę na kogoś nawrzeszczeć, że na przykład mamy ochotę kogoś, nie wiem, kopnąć, uderzyć, pokazać mu środkowy palec, że nasze tętno wzrasta, że zaczynamy szybciej oddychać, tak? Więc zauważamy to, słuchajcie, tak jakbyśmy mieli się zatrzymać. Ja wiem, że to łatwo się mówi, a jesteś w złości, czy masz jakiś taki stres i nagle ty mi każesz się zatrzymać. Tak właśnie każę ci się zatrzymać, żebyś zauważyła to, co się z tobą dzieje. Witajcie dziewczyny, dajcie znaka, bo są tu same dziewczyny na grupie, więc myślę, że no, po drugiej stronie są dziewczyny, więc dajcie znaka, przywitajcie się ze mną, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy w ogóle ogarniam to, bo wczoraj, słuchajcie, Facebook na moim live coś tam szwankował, więc mam nadzieję, że wszystko tutaj jest ok, bo na pewno są opóźnienia. Potem jak już zauważymy tą emocję, słuchajcie, to wypadałoby ją nazwać, czyli mamy zauważ, nazwij. Czyli tak naprawdę spróbuj nazwać to, co się z tobą dzieje. Czy odczuwasz radość, czy odczuwasz szczęście, czy odczuwasz smutek, czy może wściekłość, czy może coś innego. Nazwij to, co to w ogóle jest.
Nie musisz nazywać tego precyzyjnie, tylko tak jakbyś sama miała siebie zdiagnozować, czy to jest bardziej coś pozytywnego, czy to jest bardziej coś negatywnego. Czyli nazwij to też w taki sposób, jakbyś miała znaleźć to w swoim ciele, czyli gdzie te emocje są umiejscowione w twoim ciele. Czyli jeśli odczuwasz na przykład złość, to jak czujesz, gdzie ta złość w twoim ciele jest, tak? Na przykład, nie wiem, ja jak odczuwam złość, to ta złość w moim ciele jest na przykład w mojej klatce piersiowej, albo jest w moich rękach, bo na przykład ja te ręce wtedy robię tak i po prostu czuję, że ta złość mi aż pulsuje, tak? Jak jest u Was z tą złością? Gdzie ta złość jest? Przeważnie, bo to nie musi być w tym samym miejscu ta złość, tak? Bo może być w innym miejscu, za każdym razem może się umiejscować w innym miejscu. Gdzie u Ciebie jest? Może na przykład jak się stresujesz, czujesz jakiś ciężar, to na przykład boli Cię kark, tak? Boli Cię kark i czujesz takie obciążenie, tak? Albo boli Cię brzuch, jak się stresujesz. Na przykład pamiętam, jak miałam jakieś egzaminy albo miałam rozmowę o pracę, to na przykład się stresowałam, to bolał mnie brzuch, tak? Jak u Was w ogóle, jak u Was to jest, tak? Gdzie Wy w ogóle to czujecie? Gdzie Wy czujecie swoje emocje, tak? Gdzie to czuć? Więc nazywamy i pozwalamy sobie to poczuć. Potem trzecim takim elementem, słuchajcie, tego radzenia sobie z tymi emocjami sposobem jest takie wyrażenie. Nie, przepraszam Was, jest poczucie tego, tak? Czyli mamy zauważ, nazwij i poczuj, czyli czujemy teraz emocje, tak? Więc tak jakbyśmy mieli się zatrzymać i sobie zatopić się na chwilę w tym. Tak jakbyś miał stanąć i w zwolnionym tempie, takiej z perspektywy kamery, obejrzeć siebie i zobaczyć, co się w tobie dzieje. W takim spowolnionym tempie, tak? Żeby sobie poprzyglądać się sobie, poprzyglądać się swoim reakcjom, tak? Pozwolić sobie właśnie zrozumieć swoją emocję, pozwolić sobie zrozumieć, być w tym. I słuchajcie, to takie spowolnienie, to takie odsunięcie się na chwilę, bo to też się wiąże z tym, że nasze ciało i nasz umysł oczekuje od nas reakcji od razu, tak, że my coś zrobimy, tak? Że to tak jak nasz mózg jest tak skonstruowany, że albo uciekasz, albo giniesz, tak? Albo uciekasz w sensie takim działasz, albo od razu coś się z tobą dzieje, tak? Więc chodzi o to, żeby się zatrzymać, czy dać sobie taki czas, żeby nie podejmować decyzji od razu, co my mamy zrobić z tą emocją, tak?
To przyjrzeć się jej z boku. I wtedy, jak my się jej przyjrzymy z boku, jak my sobie damy ten czas, tą chwilę, żeby poczuć tą emocję, tak? Żeby poprzyglądać się jej z innej perspektywy, to nasze ciało, słuchajcie, automatycznie się uspokoi. Bo na przykład możesz, bo za chwilę będziemy o tym mówić, właśnie o tej redukcji, znaczy redukcji, w jaki sposób my mamy wyrażać te emocje, w jaki sposób mamy wyrażać na przykład tą złość, tak? To na przykład jednym takim sposobem jest to, żeby oddychać, żeby po prostu skoncentrować się nie na tej emocji, czy na tym, co nas wkurza i denerwuje i tak dalej, bo od razu chcemy iść, od razu chcemy komuś na przykład przywalić, załóżmy, tak, albo komuś coś zabrać, jak ta na przykład, no nie wiem, załóżmy tutaj sobie taki mi pomysł się pojawił, nie wiem, dziecko gra na jakiejś harmonice, a ciebie boli głowa, albo na jakimś bębenku i prosisz syna, prosisz córkę, przestań, nie graj na tym bębenku, bo boli mnie głowa, tak? A dziecko oczywiście ciebie nie słucha, bo ono się świetnie bawi, dlaczego macie słuchać, tak? Twoja pierwsza taka reakcja jest po prostu chcesz wstać, pójść i zabrać mu ten bębenek, tak? To jakbyś miała się zatrzymać w tym momencie i po prostu sobie pomyśleć, okej, to jest moja emocja, to nie jest jego emocja, tak? Nie zabieraj mu tego bębenka, tylko na przykład się zatrzymaj, poczuj, gdzie ta emocja jest, gdzie ta złość jest, gdzie ten, nie wiem, ból głowy jest, ból ciała twojego na przykład jest, tak? Jakbyś miała zareagować w inny sposób, zmienić schemat, tak? Zobaczyć to z innej perspektywy w ogóle i na przykład sobie głęboko poddychać. I wtedy twoje ciało, twój mózg nie koncentruje się na tym, że ma iść i zabrać tą zabawkę, bo ta zabawka cię wkurza i denerwuje, tylko na przykład koncentruje się na oddychaniu. A jak ty się koncentrujesz na oddychaniu, tak, to twoje ciało dostaje więcej tlenu, więcej oksytocyny, czyli oksytocyna to jest hormon szczęścia, czyli zamiast stresu, zamiast kortyzolu, tak, zamiast adrenaliny przychodzi oksytocyna i ty się czujesz bardziej uspokojony, tak? I o to właśnie chodzi, słuchajcie, żeby to złapać ten moment, w jaki sposób my możemy się lepiej poczuć, tak? Nie wiem, jak to z wami działa. Dajcie znaka, co wy w ogóle o tym myślicie, czy myślicie, że jest okej, czy myślicie, że to, co mówię, w ogóle nie ma sensu i tak naprawdę nie wiem, nie rezonuje to z wami w ogóle. I potem takim kolejnym właśnie sposobem, jak my to już poczuliśmy, jest wyrażanie, słuchajcie. Wyrażanie tych emocji, tak? Czyli zamiast właśnie ukrywania, zamiast udawania, że się nic nie stało, że nic nas nie rusza, że po prostu wszystko jest okej i tak dalej, zamiatania właśnie tych emocji pod dywan, Chodzi o to, żeby znaleźć sposób, jak je wyrazić, tak? Znaleźć sposób, w jaki sposób my możemy tę złość, ten smutek wyrazić, wypchnąć z naszego ciała, wypchnąć z naszego organizmu, tak? I to mogą być różne sposoby, za chwilę o nim będziemy mówić, tak? Więc potem sobie przychodzi ci taka myśl, w jaki sposób ja się mogę tego pozbyć ze swojego organizmu. Znaczy nawet nie pozbyć, bo jeśli jesteś szczęśliwa, jeśli jesteś zadowolona, to nie będziesz chciała się pozbywać szczęścia i zadowolenia, tylko się zastanowić, w jaki sposób ja mogę te emocje wyrazić, co ja mogę zrobić, tak? Ale mówimy tutaj bardziej w takim kontekście tych negatywnych emocji, tak? Czyli w jaki sposób, co ja mogę zrobić dla siebie, żeby sobie pomóc, żeby nie kumulować tych emocji negatywnych w swoim ciele, bo tydzień temu o tym mówiliśmy, co się stanie, jak będziemy kumulować te emocje, tak? Czyli będziemy apatyczni, ospali, nic nam się nie będzie chciało, nie będziemy mieć motywacji, tak? To co możemy zrobić, żeby sobie samemu pomóc? I potem, słuchajcie, taki piąty element tego schematu to jest działanie. Czyli potem tak naprawdę, żeby działać, żeby ten pomysł, który sobie wykreowałaś, w jaki sposób ty chcesz się tej emocji pozbyć, żeby pójść to zrobić i przeanalizować to, tak? Bo to o to chodzi, żeby przeanalizować, czy to nam pomogło, czy to nam poskutkowało, czy w ogóle to na przykład, że wymyśliliśmy sobie, że pójdziemy sobie na siłownię, bo jesteśmy zestresowani, czy to nam w jakiś sposób pomogło, czy dalej czujemy się zestresowani, czy na przykład, nie wiem, jesteś zestresowana, bo masz jakiś egzamin albo jakieś, nie wiem, rozmowę o pracy, idziesz, stwierdzasz, idę sobie pobiegać, żeby się troszeczkę odstresować, tak? I mówisz, nie, no to mi w ogóle nie pomogło, tak? Więc szukasz jakiegoś innego sposobu, tak? Żeby sobie z tą emocją poradzić. Dajcie znaka w ogóle, jak wy to czujecie, czy w ogóle to jest ten schemat, którego szukaliście. I teraz sobie możemy powiedzieć właśnie, jakie my mamy sposoby na to, żeby wyrazić nasze emocje, tak? Żeby tak jakby je zredukować w jakiś sposób, tak? Żeby je z naszego organizmu, jeśli one są negatywne, żeby się ich pozbyć, tak? Ale nie w taki destruktywny sposób, bym powiedziała, raniąc drugą osobę, która jest przy nas, tak? Bo czasami to jest takie, że my tych emocji nie panujemy nad nimi, tak? I krzywdzimy naszych bliskich, a my tak naprawdę tego nie chcemy. Więc bo w złości, nie wiem, kogoś popchniemy, bo w złości kogoś uderzymy, bo w złości komuś coś powiemy, przeklniemy, tak? Nakrzyczymy, tak? Bo my tego nie kontrolujemy, tak? Więc o to chodzi właśnie, żeby się zatrzymać, tak? Żeby się poprzyglądać temu, co ty tak naprawdę czujesz, tak? I ten moment, kiedy ty się zatrzymasz, to da ci tę chwilę na to, żeby się zastanowić, co ja mogę z tym zrobić. I właśnie chodzi o to, żeby mieć tą listę tych sposobów już przygotowaną, mieć w głowie chociaż 2-3 sposoby, co ja mogę zrobić w tym momencie, tak? I na przykład, jak to jest u Was, co Wy na przykład robicie albo byście chciały robić, jak się na przykład zestresujecie, jak się zdenerwujecie, tak? Zamiast na przykład wchodzić w jakąś potyczkę słowną z twoim partnerem czy mężem, to lepiej na przykład wyjść na spacer, powiedzieć: przepraszam, ja z tobą nie mogę teraz rozmawiać, bo ja jestem wzburzona. Ja nie mogę teraz z tobą rozmawiać, bo jestem zdenerwowana. I ja wtedy na przykład będę krzyczeć, będę cię wyzywać, tak? Będę przeklinać, może dojść do jakichś rękoczynów, tak? Może, ja wiecie, ja tylko sobie tak tutaj gdybam, tak? Więc po co nam to? Możesz powiedzieć, zakomunikować partnerowi, mężowi: słuchaj, ja jestem wkurzona na maksa i ja teraz nie będę z tobą gadać, bo to jest bez sensu w ogóle ta rozmowa, bo powiem coś, czego tak naprawdę nie uważam, nie myślę, a już jak coś wyjdzie z ciebie, tak? Wyjdą jakieś słowa, to po co, tak? Lepiej na przykład wyjść na spacer, słuchajcie, ja tak robię, bo nie ukrywam, też mam potyczki słowne z moim partnerem, z moim mężem czasami i sobie myślę, kiedyś właśnie tak było, słuchajcie, że odbijaliśmy sobie piłeczkę, on na mnie coś powiedział, ja na niego, on na mnie, ja na niego, on na mnie, ja na niego i coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, tak? A potem wulkan wybuchł i były zgliszcza, tak? Po co? Ja teraz na przykład mówię, słuchaj, nie mam ochoty z tobą rozmawiać, ubieram się i wychodzę, mówię, idę na spacer. Idę na spacer, pochodzę sobie 10-15 minut, przemyślę sobie w głowie to wszystko, przemyślę sobie to wszystko, co się zadziało, tak? Czasami nawet pójdę i sobie popłaczę na tym świeżym powietrzu, tak wam powiem, tak? Czyli gdzieś tam po prostu ta emocja ze mnie wyjdzie, tak? Ten taki i wtedy będzie, i wtedy ty się lepiej poczujesz, tak? Oczywiście głęboko oddycham wtedy, tak? Bo to mnie uspokaja, bo już znalazłam, że oddychanie, że głębokie oddychanie daje mi właśnie, daje mi ten spokój, tak? Więc wychodzę na dwór, idę właśnie, rozmawiam, tak? Idę, rozmawiam sama ze sobą, tak? Bo to jest taka rozmowa sama ze sobą. I wiesz, i jakoś próbuję to przegadać i wtedy ja się uspokajam, moje ciało się uspokaja, tak? Mój umysł się uspokaja, tak? I ja idąc na taki spacer wracam z jakimś rozwiązaniem przeważnie, tak? Wracam z jakimś takim rozwiązaniem, żebyśmy mogli to przegadać, tak? Żeby tak mieć na spokojnie czas, przestrzeń, żeby się zastanowić, co dalej, a nie od razu akcja, od razu reakcja i to przeważnie agresywna, tak? Więc dajcie znaka w ogóle, jak jest u Was, w jaki sposób Wy na przykład wyrażacie emocje, tak? Co Wy tak naprawdę robicie? Bo można na przykład, co można jeszcze zrobić, tak? Tak jak powiedzieliśmy, można głęboko oddychać, można pójść pobiegać, można pójść na siłownię. Wszystkie możliwe formy sportu są dozwolone, bo wtedy nasze ciało dostaje więcej tlenu, tak? Więc wtedy ta adrenalina, ten kortyzol zamienia miejsce z oksytocyną, tak? I my się czujemy lepiej, tak? Czujemy się lepiej, czujemy się bardziej uspokojeni i nasz umysł się zajmuje czymś innym, tak? Też w jakiejś formie o tym myślimy, ale już to nie jest ten moment, tak? Bo my się zatrzymaliśmy, my się zastanowiliśmy, my szukamy rozwiązań, a nie tak jakby od razu takiej reakcji, takiego, żeby się wyżyć na kimś, żeby to z nas wyszło, tak? Na przykład takim sposobem, słuchajcie, dla mnie, który jest taki śmieszny i fajny, sobie myślę, to jest na przykład to, że jak czujesz się mega wkurzona, mega zestresowana, idź sobie do auta, idź sobie do samochodu, tak? Włącz głośną muzykę i krzycz do woli, ile chcesz, tak? Płacz, możesz krzyczeć, możesz płakać, możesz robić co chcesz, ale wtedy nikt cię nie słyszy. Słuchajcie, nie krzyczysz na drugą osobę, tak? Tylko krzyczysz po prostu, wykrzykujesz tą złość, ten gniew, tak? Tą negatywną emocję. Nie kumulujesz jej w sobie, tak? Tylko ją wykrzykujesz. Nie krzyczysz na dziecko, nie krzyczysz na męża, nie krzyczysz, nie wiem, na koleżankę z pracy. Tak, ja wiem, bo to się łatwo mówi, poczekaj, bo ja nie mogę teraz z tobą rozmawiać, bo jestem zła. Tak, właśnie tak. Możesz powiedzieć, przepraszam, ja nie będę teraz z tobą rozmawiała, muszę iść do toalety na przykład, tak? I wychodzisz do toalety i w tej toalecie w pracy możesz, masz czas, masz przestrzeń, żeby się uspokoić, tak? I powiedzieć, na przykład potem wracasz z jakimś mini rozwiązaniem, powiedzieć na przykład, jeśli to wyszła jakaś sytuacja z twojej strony, możesz powiedzieć, przepraszam, nie chciałam tego, przepraszam, popatrzyłam na to z tej innej perspektywy, tak? I słuchajcie, te słowa przepraszam, dziękuję, wybacz mi, ja wiem, że to ciężko przez gardło czasami przechodzi, ja sobie zdaję z tego sprawę, bo mi też czasami ciężko przechodzi przez gardło, ale jak ja sobie myślę na to z takiej perspektywy, jak mam jakąś taką relację z moim mężem, tak najczęściej z moimi dziećmi, i coś powiem, czego nie chciałam powiedzieć, albo zrobię coś, czego nie chciałam zrobić, albo tylko myślę w jakiejś tam sytuacji z mojej perspektywy, to potem jak w takim momencie, gdzie się właśnie zatrzymuję, się przyglądam temu, co ja czuję, pojawia się we mnie coś takiego, że sobie myślę, ale przecież on nie musi, ta osoba nie musi czuć tego samego, co ja, ta osoba nie musi widzieć tego samego, co ja, ta osoba jest w całkiem innej sytuacji, jest w całkiem innym położeniu, jest w całkiem innej, patrzy na to wszystko z innej perspektywy, więc ona też może mieć swoją rację, tak? I tutaj dochodzimy do tego takiego momentu, że ja mam w sobie takie przyzwolenie, okej, przecież ktoś może uważać inaczej, no nie? I ja sobie myślę, kurde, no okej, dobra, no to co ta druga strona myśli? Teraz znajdźmy środek, znajdźmy sposób, jak możemy rozwiązać tą sytuację, tak? To ja mówię już tutaj o jakichś tam takich innych, troszeczkę zboczyliśmy, jak ten gniew i jak te emocje wyrazić w relacji z drugim człowiekiem, tak? Ale myślę, że to też jest ważne, tak? Jak my będziemy reagować na to wszystko, tak?
Więc to ty decydujesz tak naprawdę, co ty z tym robisz. Znajdź swój sposób, tak? Ale od razu nie reaguj, nie krzycz, nie wyzywaj, nie bij, tak? Bo czasami, słuchajcie, ja nie mówię, że wy bijecie dzieci, ja nie mówię, że ja biję swoje dzieci, ale no powiem wam, no mam kiedyś tam może klapnęłam swoje dziecko, tak? Tak powiem, ale już teraz tego nie robię, bo wiem, że tak nie powinnam robić, bo ja nie chcę tak robić, tak? Teraz próbuję z nimi rozmawiać, wytłumaczyć, powiedzieć, nie krzyczeć, tylko na przykład mówię, przepraszam, nie wiem, moja córka ma imię na imię Liliana, przepraszam, ja teraz z tobą nie będę rozmawiała na ten temat, bo widzę, że ty jesteś wzburzona, tak? Albo mówię, ja jestem wzburzona, jestem zdenerwowana, ja nie chcę teraz o tym rozmawiać, tak? Daj mi proszę przestrzeń, wróć do mnie za 5 minut, jak ja się uspokoję, tak? Na przykład. I ja tak mówię. I dziecko się na mnie patrzy, myśli, kurde, co to matka gada, ale wiecie, wychodzi, no nie? I wraca za chwilę, tak? I wraca za chwilę i ja już mam w swojej głowie coś innego, mam gotowe, znaczy gotowe, mam inne rozwiązanie, tak? Niekoniecznie rozwiązanie, że muszę na dziecko nakrzyczeć, bo mnie wkurza, tak? Albo muszę jej powiedzieć, wyjdź stąd, bo mam dość, bo jestem zmęczona, załóżmy, tak? Bo coś mnie przytłacza i mam za dużo obowiązków, zadań i tak dalej. Tylko po prostu mam inną, gotową odpowiedź, tak? Inaczej się czuję. Już nie czuję się z poziomu osoby, która ma atakować, bo w taki sposób, żeby tą emocję złą z siebie tak jakby wyrazić, tak? To ja po prostu już jestem bardziej spokojna, tak? Dajcie znaka, jak wy w ogóle się z tym czujecie. Jakie wy macie sposoby na wyrażanie swoich emocji, tak? A jak byście pomyślały o tym, no wyrażamy, nie wiem, radość, wdzięczność, szczęście, tak? No to w jaki sposób te takie emocje, te pozytywne emocje wyrażamy, tak? Jak to u nas jest, tak? To u mnie takim, jak ja jestem szczęśliwa, jak ja jestem wdzięczna, to ja na przykład lubię wszystkich przytulać, lubię siebie przytulać. Czasami, słuchajcie, podchodzę do lusterka, patrzę sobie w to lusterko i mówię, na przykład jak jestem z siebie dumna, bo odniosłam jakiś sukces, tak? Mówię sobie, wow, super, brawo, jestem z ciebie dumna, świetnie to zrobiłaś, tak? Więc mówię o tych takich pozytywnych emocjach. Na przykład jak cieszę się albo jestem za coś wdzięczna, to możesz sobie pisać na przykład swój pamiętnik, tak? Albo pisać sobie dziennik wdzięczności, za co jesteś wdzięczna, tak? Albo dziennik sukcesów możesz sobie też wypisywać, dziennik takiej życzliwości, co się wydarzyło w twoim dniu, za co ty jesteś wdzięczna, za tak na przykład, że ktoś był dla ciebie miły, że ktoś był dla ciebie dobry, że ty byłaś dla kogoś dobra i miła, tak? Ja miałam kiedyś taką sytuację, że na przykład pan w autobusie oddał mi bilet, okazało się, że nie miałam wystarczającej liczby drobnych pieniędzy, nie mogłam kupić biletu i to była noc, ja wracałam ze studiów z Londynu, byłam zmęczona mega, północ, a ja rano o 6 muszę wstać do pracy. Mówię się, Boże, no i co teraz, ja co nie pojadę do domu, jak ja w ogóle, wiecie, ogarnę to. Słuchajcie, i ten człowiek oddał mi swój bilet.
I ja po prostu byłam, on chyba czuł te moje <laughs> emocje, słuchajcie, czuł tą moją bezradność. Ja byłam mu tak wdzięczna, słuchajcie, nigdy w życiu chyba, znaczy nie powiedziałam, nigdy w życiu nie byłam nikomu tak wdzięczna, byłam wdzięczna ludziom, ale to po prostu tak jakby, słuchajcie, to było takie, no ja wysłałam intencję, że ja chcę dotrzeć do tego domu, że ja chcę być w tym domu jak najszybciej, jak najszybciej położyć się spać i on chyba to usłyszał, słuchajcie, tak? Więc zastanówcie się, w jaki sposób wy wyrażacie te emocje, jak jesteście źli, jesteście smutni, czy idziecie gdzieś, na przykład jak jesteś smutna, to kładziesz, idziesz do pokoju, kładziesz się, oglądasz sobie jakiś swój serial, który lubisz, czy może czytasz jakąś książkę, czy może po prostu zasypiasz, czy słuchasz jakiejś muzyki. Znajdź swoje sposoby, tak? A jak jesteś w tych takich wysokich wibracjach, jesteś w szczęściu, w radości, wdzięczności, to jak to wyrażasz, tak? Bo to też jest ważne, żeby znaleźć te sposoby, jak my będziemy wyrażać te emocje, tak? Na przykład może jak jesteś szczęśliwa, możesz do kogoś zadzwonić, powiedzieć komuś, że kogoś kochasz, że jesteś szczęśliwa, bo się wydarzyło to, to i tamto, tak? Ja myślę, że inni ludzie też się będą cieszyli, też będą szczęśliwi razem z nami, że mogą tak jakby być towarzyszami nam w tej podróży, w tej emocji, tak? Więc to ty decydujesz, w jaki sposób chcesz te emocje wyrażać, tak? My tylko tutaj się tak jakby zastanawiamy, mówimy o tym w ogóle. Ja nie wiem, czy to dzisiaj jest coś z komentarzami, bo nie widzę w ogóle, słuchajcie, waszych komentarzy. Nie wiem, czy coś pisaliście, czy nie, ale nic nie widzę, nic mi tutaj nie kliknęło, więc nie wiem tak naprawdę, o co chodzi. Jeśli pisałyście jakieś komentarze, to przeczytam je później i odniosę się do nich, bo po prostu coś ten Facebook chyba nam szwankuje. Bo zawsze jest jakaś akcja, jakaś reakcja z waszej strony, zawsze są jakieś komentarze, dzisiaj nic się nie pojawiło, więc to jest troszeczkę dziwne, ale może coś po prostu jest z Facebookiem, a może po prostu nie macie ochoty dzisiaj mówić o swoich spostrzeżeniach i emocjach. No jak najbardziej to jest ok. Dobrze, moi drodzy, moje drogie, więc dajcie znaka, jeśli z waszej strony komentarze działają, dajcie znaka, napiszcie, co myślicie, co ze sobą zabieracie dzisiaj, tak? Co zabieracie dzisiaj ze sobą, jeśli chodzi właśnie o ten kontekst wyrażania emocji. Czyli po pierwsze, co po pierwsze robimy? Co robimy po pierwsze? Po pierwsze zauważamy emocje, tak? Czyli ją zauważamy, potem ją nazywamy, potem sobie próbujemy ją poczuć, tak? I znaleźć sposób, pomyśleć, jak my możemy ją wyrazić i działać, tak? I żeby to zrobić, tak? Po prostu w takim schemacie. Czyli najpierw Najpierw zauważamy, potem nazywamy, potem czujemy, tak? I potem po prostu wyrażamy, tak? Czyli działamy, czyli robimy coś, żeby tą emocję zredukować w sobie, tak? Jeśli to jest oczywiście negatywna emocja, tak? Jeśli jest pozytywna, no to też w jakiś sposób musimy znaleźć ujście, tak? Co możemy zrobić, żeby wrócić do tego takiego balansu, do poziomu wskazanego, tak? Więc napiszcie proszę w komentarzach, co zawieracie ze sobą, jak wy się czujecie z tym tematem emocji i czy jeszcze coś mogłabym na ten temat tutaj powiedzieć. Jeśli macie jakieś pytania, to jak najbardziej proszę, zachęcam Was do zadawania pytań. I chyba będzie tyle z mojej strony, jeśli chodzi o emocje dzisiaj. I w przyszłym tygodniu jeszcze nie wiem, jaki będzie temat, może wrzucę ankietę i Wy zdecydujecie, o czym byście chcieli ode mnie usłyszeć. Więc zapraszam Was serdecznie na następny tydzień, na piątek i życzę Wam cudownego dnia, cudownego tygodnia i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie, Monika Jurgiel, coach szlafroku. Pa, pa, pa.